Ty widzisz, że nawet kiedy śpię, płonę jedna myśl. Daj mi wody pośród mych natchnień. Twoje łzy słone, błagam, napraw mnie. Ukryta w kłamstwach wobec spraw samych, pisząc coś na kartkach starych w imię tych ran nowych, które zadaję. Błagam, napraw mnie. Czy dasz radę kochać, mimo że ja nie umiem już sama bez ciebie wstać? Czy dasz radę kochać, mimo twych ran? Nie umiem już sama bez ciebie wstać. Ostatni już raz sprawiłam, że jego oczy płaczą pośród mych natchnień. Twoje łzy słone, błagam, napraw mnie. Czy dasz radę kochać, mimo że ja nie umiem już sama bez ciebie wstać? Czy dasz radę kochać, mimo twych ran? Nie umiem już sama bez ciebie wstać. Czy dasz radę kochać, mimo że ja nie umiem już sama bez ciebie wstać? Czy dasz radę kochać, mimo że ja o, nie umiem już sama bez ciebie wstać? Ostatni już raz sprawiłam, że jego oczy płaczą pośród mych natchnień. Twoje łzy Słony błagam, napraw mnie.
Dobry wieczór Państwu, witam Państwa serdecznie na ósmym finale Pereł Mazowsza, a jednocześnie jest to pierwsza gala w powiecie groziskim. Nazywam się Jarosław Mika, jestem wydawcą Przeglądu Regionalnego i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszą galę. Moi drodzy, powoli przejdziemy do prezentacji pereł z poszczególnych gmin, a zaczniemy od gminy Baranów. Na wstępie prosiłbym na scenę przedstawiciela gminy Baranów, panią Justynę Rutkowską bym prosił.
Perła przedsiębiorczości Grow Flow Aleksandra Sadura. Perła kultury. Piknik rodzinny na stulecie powstania szkoły podstawowej Wiwat Rodzina.
Jest. O.
Pan Piotr Piórkowski, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Baranowie.
Dziękuję bardzo. I w kategorii sport.
Perła sportu i turystyki Maja Kuran. Gratuluję Ci bardzo serdecznie i życzę powodzenia. Rozwijaj się.
Poznaliśmy perły z gminy Baranów i przechodzimy do kolejnej gminy, Grodzisk Mazowiecki, i tym samym na scenę ponownie zaprosiłbym pana burmistrza.
Proszę Państwa, jest mi bardzo miło ogłosić, że w kategorii przedsiębiorczości Normobaria Radonie.
Zwycięzców.
Szanowni Państwo, perły kultury. Zajęcia w dworku Adama Chełmońskiego, Kasia Mikulska. Proszę Państwa, jest taki klub, który ma wielką, wielką historię, wielką historię w Grodzisku Mazowieckim. Nie widzę prezesa tego klubu, a nie widzę go dlatego, że dzisiaj musiał jechać na występy wnuczki do Warszawy. Wygrała, proszę Państwa, Pogoń Grodzisk Mazowiecki.
I przechodzimy do prezentacji kandydatów z gminy Jaktorów.
Jak
I tutaj pytanie, czy pan Cezary Łosiak z Kwazar. To zapraszamy na scenę. Mamy przedstawiciela. A my obiecujemy oczywiście, że perłom kultury i perłom sportu osobiście dostarczymy statuetki. Tym samym dobiegliśmy do połowy naszego spotkania i zaprosiłbym na scenę panią Dominikę.
Mm.
Ah. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before, but that life's a bore, so full of a superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people search for the fountain, the promise is forever young. Some people need three thousand roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, and what good would it be with no one to share, with no one who truly cares for me? Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, you, you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Yeah.
If I got you with me, baby, ooh, oh, so nothing in this whole wide world don't mean a thing if I ain't got you with me, baby.
Gminy, a tym razem będziemy mieli gminę Milanówek i na scenę zaprosiłbym pana burmistrza Piotra Remiszewskiego, zwycięzców.
Jarku, bardzo dziękuję za zaproszenie na wspaniałą galę, a Grzegorz, dziękuję za gościnę. Wielkie brawa dla obu panów. Kochani, perła przedsiębiorczości El Camino Dom, Michta i Świeżewski, spółka jawna. Zapraszam. Przechodzimy do kolejnej pozycji. Perła kultury dla Milanowskiego Muzeum Gier i Komputerów. Zapraszam serdecznie. Szanowni Państwo, perła sportu i turystyki dla wakacji z rakietą.
I przechodzimy do prezentacji kolejnej gminy, Podkowa Leśna. Tu również mamy informację, że włodarzom nie udało się dotrzeć, więc ja przedstawię e, nominatów i postaram się wręczyć nagrody zwycięzcom. W kategorii Perła Przedsiębiorczości nasza pracownia Aleksandra Tkaczyk, Perła Kultury, Festiwal Stawisko, Miejsce Symbiozy Sztuk i Kultur oraz Perła Sportu Gym Studio. I prosiłbym na scenę, z tego co wiem, z delikatnych przecieków, że mamy przedstawiciela Stawisko Miejsca Symbiozy Sztuk i Kultur. Zapraszam. I powoli zbliżamy się do końca. Ostatnia gmina powiatu grodziskiego. Na scenę prosiłbym pana wójta Piotra Rybkę, a ja przybliżę kandydatów.
I perła przedsiębiorczości, cukiernia Ursi Cakes.
Kultury.
Perła kultury, pani Grażyna Jakubowska-Zielińska, autorka książki Ocalone wspomnienia, Najgorszy był strach.
Gratuluję.
I trzecia, ostatnia perła w naszej gminie, perła sportu i turystyki, Mikołaj Granica, zawodnik Rekin Team.
Moi drodzy, i tym optymistycznym akcentem dobrnęliśmy do końca dzisiejszej uroczystości, natomiast to nie jest koniec samego plebiscytu. Dzisiaj poznaliśmy perły powiatu grodziskiego, w dniu wczorajszym poznaliśmy perły powiatu otwockiego, jutro poznamy perły powiatu pruszkowskiego. Natomiast za tydzień, już serdecznie Państwa zapraszam, wśród tych pereł, które dzisiaj otrzymaliście Państwo, jedna zostanie perłą powiatu grodziskiego w kategorii przedsiębiorczość, perłą powiatu grodziskiego w kategorii kultura i w kategorii sport. Także zapraszamy serdecznie Państwa. dwudziestego dziewiątego luty, to jest czwartek, godzina siedemnasta i to będzie Centrum Kultury w Tarczynie. A tymczasem zapraszam Państwa na finałowy występ i na scenę poproszę Panią Dagmarę Jaworską.
Wierną, odważną, prawą i dzielną, taką mnie widzi świat. Czuję pod zbroją wciąż we mnie klęczą słabość, obawa, strach. A gdy serce rytm wybije i do walki woła cię, pozwól sobie je usłyszeć, nucąc wojowniczki pieśń, nucąc wojowniczki pieśń. Przegrać nie sztuka, a do zwycięstwa żaden nie wiedzie skrót. Razem ze słońcem wstaję bezbronna i ruszam w drogę bez słów. A gdy serce rytm wybije i do walki woła mnie, stanę mocna i gotowa, nucąc wojowniczki pieśń, nucąc wojowniczki pieśń. W nierównej walce, w krzyku przez sen, zawsze przy sobie odwaga i lęk. Śpiewaj mi serce, chcę słyszeć przez łzy, że walczyć to żyć. Kiedy serce rytm wybije i do walki woła cię, pozwól sobie je usłyszeć, gdy być wojownikiem chcesz. Bardzo dziękuję.